Netflix przeżywa właśnie koszmarny czas, notując potężne spadki na giełdzie i spadek stałej liczby widzów. W ciągu miesiąca wycena Netflixa spadła o około 50% i powróciła do poziomów z 2018 roku, sprzed boomu pandemicznego. Co wykańcza Netflixa? Coraz mniej ciekawe produkcje? Konkurencja? Czy może dość nachalne narzucanie postępowej narracji widzom? A może niedoszacowanie kosztów blokady dla rynku rosyjskiego oraz współdzielenia kont? Sprawdźmy to.
BizON. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o pieniądzach i analitycznej serii BizON. Dzisiaj spojrzymy na Netflixa, ale i na rozwój i przemiany w całym segmencie platform streamingowych, który stał się zdecydowanie bardziej konkurencyjny. Prosiliście o ten odcinek pod ostatnim BizWeekiem, a wielu z Was wyraziło własne zdanie co do przyczyn problemów Netflixa. Sprawdzimy zatem, czy trafiliście w sedno. Zauważyłem też, że coraz większa liczba osób w związku z nagłym i dynamicznym spadkiem wartości akcji Netflixa zadaje sobie pytanie, czy Netflix upadnie. Na to pytanie również sobie dzisiaj odpowiemy. Zanim jednak to się wydarzy, warto kliknąć czerwony przycisk subskrypcji poniżej, aby nie ominęły Was kolejne odcinki serii. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Na czym polegają problemy Netflixa? Przypomnijmy sobie, co w zasadzie się wydarzyło. Netflix zaliczył pierwszy spadek subskrybentów od dekady. W pierwszym kwartale tego roku spółka straciła 200 tysięcy subskrybentów, choć w prognozach zakładano przyrost bazy o 2,7 miliona użytkowników. Po przedstawieniu wyników i prognoz na przyszły kwartał, wycena spółki spadła z około $350 za akcję do 226. Następnie systematycznie spadała aż do dołka, który w środę wyniósł około $190. To poziomy wyceny widziane ostatni raz w 2018 roku, kiedy spółka była jeszcze przed pozyskaniem olbrzymiej ilości subskrybentów podczas pandemii. Przypomnijmy, na koniec 2021 roku Netflix miał już niemal 222 miliony abonentów na całym świecie. Jednak znaczną rolę w pompowaniu wyniku firmy odegrała pandemia. Najlepszy okres dla spółki przyszedł właśnie za sprawą gospodarczych lockdownów. Dzięki zmianie trendów konsumpcyjnych 2020 rok zakończył się dla serwisu wzrostem nowych subskrypcji o ponad 36 milionów, co stanowi około 16% całej obecnej puli odbiorców. Dla porównania, w bardzo dobrym dla Netflixa 2019 firma pozyskała około 28 milionów subskrybentów. To także był świetny wynik, natomiast 2021 zaczął już powoli studzić apetyty inwestorów. Platforma pozyskała w ubiegłym roku 18,2 miliony abonentów, mniej więcej o połowę mniej niż w 2019 roku. Jednocześnie rynek spodziewał się po Netflixie stabilizacji dynamiki rozwoju i powrotu do tempa z 2019 roku. Netflix rozczarował także prognozami na przyszłość, gdzie już na pierwszy kwartał tego roku zapowiedziano powiększenie puli odbiorców zaledwie o 2,5 miliona subskrybentów. Do tego zamiast zapowiadanego wzrostu, platforma, ogłaszając ostatnio wyniki pierwszego kwartału, poinformowała o spadku ilości użytkowników. To wywołało kolejny szok na giełdzie. Co prawda mówimy jedynie o 200 tysiącach abonentów, którzy w skali ponad 220 milionów subskrybentów stanowią zaledwie krople w morzu. Dodatkowo, jeżeli weźmiemy pod uwagę zawieszenie usług w Rosji, które spowodowało utratę 700 tysięcy abonentów, to wynik wciąż powinien być dodatni. Natomiast nadal byłby on daleki od oczekiwań, zwiastując kolejne problemy firmy. Sytuacji z pewnością nie poprawiła prognoza na dalszy spadek użytkowników, który w nadchodzącym kwartale ma wynieść
2 miliony subskrybentów.
Innymi słowy, zarząd Netflixa świadomie zapowiada drugi kwartał spadków i to tym razem całkiem porządnych, bo stanowiących odwrotność tego, co zapowiadano na pierwszy kwartał 2022. Co ciekawe, z drugiej strony platforma spełniła oczekiwania rynku dotyczące zysku i przychodów, ale wycena firmy i tak gwałtownie runęła. Dlaczego tak się stało? Stało się tak dlatego, że dla wyceny spółki na giełdzie w krótkim terminie bardziej istotne są prognozy na przyszłość. Pytanie zatem, co stoi u podstaw obecnej bardzo ostrożnej komunikacji Netflixa? To chwilowa zadyszka, czy może rynek zdążył się już nasycić? Dlaczego Netflix traci subskrybentów? Z oficjalnej opinii zarządu dowiadujemy się o dwóch czynnikach wpływających na dalszy rozwój platformy. Wzrost naszych przychodów uległ znacznemu spowolnieniu. Utrudnienia te wynikają ze współdzielenia kont w ramach gospodarstw domowych oraz rosnącej konkurencji. Rynek streamingowy od pierwszych własnych produkcji Netflixa, takich jak House of Cards czy Stranger Things, znacząco się zmienił. Od dłuższego czasu ten segment biznesu ulega fragmentacji, a tort w postaci widzów dzieli się na coraz większą liczbę graczy. To jednak nie jedyne powody, przez które Netflix może tracić odbiorców. Wśród winowajców spadku oglądalności można upatrywać również politykę Netflixa, którego produkcje wykazują coraz większe zaangażowanie w kreowanie światopoglądu widzów. Często spotyka się to z oporem ze strony subskrybentów i coraz większą ilością memów powstających na kanwie miejscami przesadnej już politycznej poprawności i postępowej narracji.
Ciężko byłoby precyzyjnie powiedzieć, jaka część widzów odchodzi z platformy z tego powodu, bo nikt nie robi w tym temacie badań.
Warto jednak o tym wspomnieć w kontekście utraty widzów, skoro coraz częściej w internecie można spotkać głosy określające ten aspekt jako jedną z przyczyn anulowania subskrypcji. Zresztą pytanie, co sądzicie o dość daleko idącym przekazie społecznym w produkcjach Netflixa? Czy postępowa narracja w filmach stanowi dla Was wadę, zaletę, czy może jest to aspekt zupełnie neutralny? Dajcie znać w komentarzu. Część widzów wskazuje także na coraz mniej ciekawą ofertę filmów i seriali dostępnych na platformie.
Często porównując produkcję do coraz bogatszej oferty konkurentów. Przyjrzyjmy się zatem bliżej temu, kto zagraża dominacji Netflixa. Pierwszy problem Netflixa. Coraz większa konkurencja. Netflix jest nadal liderem tego segmentu, ale konkurencja powoli nadrabia dystans. Na początku swojej działalności platforma nie miała sobie równych i ciężko było znaleźć konkurenta w tej lidze. W tej chwili jednak sytuacja mocno się zmieniła, bo na rynek streamingowy wkroczyło wiele znanych marek. Każdy widz ma z kolei do dyspozycji zaledwie dobę, a produkcje poszczególnych platform coraz częściej są zbliżone poziomem. Widzowie muszą zatem wybrać film czy serial, któremu poświęcą najwięcej uwagi. Przyjrzyjmy się zatem bliżej firmom, które stanowią bezpośrednią konkurencję dla Netflixa. Hulu. Platforma Hulu, która nie jest w Polsce zbytnio znana, jest jedną z najstarszych stażem platform streamingowych. Powstała mniej więcej w tym samym czasie, w którym Netflix zaczął testować własną platformę filmów online. Był to rok 2007. Co ciekawe, firma należy do The Walt Disney Company, czyli właściciela innej platformy, Disney+. Obie platformy rywalizują z Netflixem, ale Disney Plus ma widownię bardziej family friendly, a Hulu jest platformą nastawioną bardziej na widownię Netflixa. Hulu ogranicza swoją działalność głównie do Stanów Zjednoczonych i Japonii, gdzie posiada już bazę klientów wynoszącą około 43 miliony subskrybentów. Stanowi to około 1/5 aktywnych subskrypcji Netflixa. Disney Plus. Olbrzymią dynamiką wzrostu charakteryzuje się właśnie platforma Disney Plus, która powstała dopiero w 2019 roku. W tej chwili ma już ponad 130 milionów użytkowników, goniąc w tej kategorii Amazon Prime i Netflixa. Dzięki bogatej historii marki znajdziemy na niej wszystkie filmy i seriale produkowane pod szyldem Pixar, National Geographic, Lucasfilm czy Marvel Studios. Zobaczymy na niej choćby popularne Gwiezdne Wojny czy cały świat MCU. HBO Max. Właścicielem tej platformy jest od niedawna dość świeży podmiot, który powstał 8 kwietnia tego roku – Warner Bros. Discovery Inc. Było to możliwe dzięki fuzji dwóch znanych spółek Discovery Inc., czyli właściciela m.in. polskiego TVN-u, oraz Warner Media. Efektem tej fuzji jest powstanie wiodącego podmiotu na globalnym rynku medialnym. Amerykanie mają środki do tego, by zagrozić pozycji Netflixa, jednak do tej pory niespecjalnie stawiają na ten sektor. Platforma dostępna jest w dość niewielu krajach i dopiero w marcu zadebiutowała na przykład w Polsce, nie licząc starszej wersji platformy, czyli HBO Go. Oferują jednak coraz więcej oryginalnych produkcji, łącznie z dostępem do wszystkiego, co moglibyśmy zobaczyć na stacji HBO.
Polityka wydawania seriali jest również inna niż na Netflixie, ponieważ HBO robi to co jakiś czas, zamiast wypuszczać wszystkie odcinki serialu jednocześnie.
W ten sposób HBO zachowuje przy sobie widza ciekawego dalszych wydarzeń.
Być może Netflix również niebawem pójdzie w tym kierunku, aby zmotywować widzów do pozostania na platformie. Na koniec dzieło firmy, którą stworzył Jeff Bezos, do niedawna najbogatszy człowiek na świecie, czyli platforma Amazon Prime. Mimo utworzenia platformy przez Amazon już w 2006 roku, na poważnie firma zaczęła rozwijać ten segment dekadę później. Prime Video posiada już ponad 26 tysięcy pozycji filmowych i ponad 2700 seriali, których dostępność jest inna dla różnych rynków. W efekcie oferta tej platformy jest już bardziej rozbudowana niż oferta Netflixa, natomiast posiada mniej oryginalnych produkcji. Coś za coś. Z Amazon Prime w zeszłym roku korzystało ponad 200 milionów użytkowników. Natomiast usługa Amazon Prime to nie tylko Prime Video, przez co nie jest w pełni jasne, jak wielu z tych użytkowników korzysta również z dostępności filmów. Konkurentów Netflixa jest oczywiście więcej, ale ograniczymy się do globalnych graczy, którzy mają realne szanse w walce z Netflixem. Przy okazji dajcie znać w komentarzu, która platforma streamingowa wydaje się Wam obecnie najbardziej atrakcyjna i dlaczego. Ciężko jest oczywiście jednoznacznie określić, która z firm posiada najlepszą ofertę dla widzów. To dość subiektywne. Natomiast sami widzicie, jak potężne firmy postanowiły wejść na ten rynek. To czyni walkę z konkurencją coraz bardziej kosztowną, zarówno w kontekście produkcyjnym, jak i w kontekście utraty części widzów. Mimo obecnego zachwiania wyceny spółki, warto pamiętać, że Netflix to nadal gigant i lider całego segmentu. Potwierdzają to również dane z wyszukiwarki Google, gdzie sporo z pierwszych 10 pozycji najbardziej wyszukiwanych produkcji to nadal produkcje Netflixa. Spójrzcie sami. Dominację widać szczególnie w segmencie seriali, zarówno w roku 2020, jak i w 2021. To samo zresztą widać w kontekście nagród Emmy. Ponadto kiedy Observer zapytał ankietowanych, przy której platformie by zostali, gdyby mogli wybrać tylko jedną, widzowie nadal w większości wskazali Netflixa. Tak natomiast wyglądał poziom zadowolenia widzów z oferty poszczególnych platform. Drugą blokadą w rozwoju, którą podkreślił zarząd spółki, jest współdzielenie kont. Netflix może być zmuszony utrudniać politykę współdzielenia kont, ponieważ przekłada się ona na coraz bardziej zauważalną stratę w przychodach. Według danych z ankiety przeprowadzonej przez Kill the Cable Bill, więcej niż połowa głosujących wspomniała, że dzieli się swoim hasłem i współdzieli konto. Sam Netflix szacuje dodatkową liczbę użytkowników korzystających w ten sposób z platformy na około 100 milionów osób. To oznaczałoby, że około 1/3 rzeczywistych odbiorców nie płaci za użytkowanie. Dzielenia się hasłem i kontami na tym etapie pewnie nie da się zupełnie wyeliminować. Natomiast od dawna mówi się, że Netflix stara się obronić przed tego typu działaniami. Choć od długiego czasu to ryzyko było wkalkulowane w funkcjonowanie biznesu, Teraz zaczyna być finansowo uciążliwe. Już wcześniej pojawiły się informacje o możliwości wprowadzenia dodatkowej opłaty w wysokości 9 do 13 zł od każdego dodatkowego profilu, który nie należy do naszego gospodarstwa domowego. Na razie tego typu program pilotażowy ruszył w kilku krajach Ameryki Łacińskiej. Zobaczymy, czy te ograniczenia dotrą również do Polski. W przypadku tak dużej i ciągle rozwijającej się konkurencji Netflix ma jeszcze trzeci znaczący problem. Nieustanny wzrost wydatków na poszerzanie oferty. Spójrzcie tylko, jak wygląda biblioteka filmów i seriali od największych graczy na rynku. Fotel lidera niestety zobowiązuje do utrzymywania wydatków na produkcję na coraz wyższym poziomie, aby nie dać się dogonić. Tym samym roczne wydatki Netflixa na ulepszanie oferty, czyli pozyskanie i produkcję filmów, są często kilkakrotnie wyższe niż w przypadku konkurencji. Siłą rzeczy, jeżeli Netflix chce pozostać na szczycie, to ten fakt raczej się nie zmieni. To z kolei oznacza dalsze zadłużanie się spółki, które już w tej chwili jest dość wyraźne. To oznacza coraz wyższe ryzyko, jeżeli któregoś roku nie udałoby się trafić z inwestycjami. Platforma nie ma jednak obecnie większego wyboru. Zwolnienie z produkcją skończyłoby się szybkim doskokiem konkurencji i dalszym odpływem subskrybentów. Czy Netflix upadnie?
Pomimo znacznego odpływu kapitału od Netflixa, jego upadek jest mało prawdopodobny. Na pewno jednak będzie musiał sporo miejsca ustąpić konkurencji. Wyraźna przecena akcji spowodowana jest tym, że rynek nie wierzy już w dalszy dynamiczny wzrost ilości widzów. A to zrozumiałe w obliczu wojny streamingowej, która coraz bardziej rozdrabnia ten rynek.
Duża część inwestorów uwierzyła w wartość spółki napompowaną fantastycznym okresem. Okresem pandemii, zamykania nas w domach, gdzie spółki tego typu dostały maksymalnego kopa sytuacyjnego. Ale to nie mogło trwać wiecznie. Nie bez przyczyny największe wzrosty Netflix odnotowywał zwykle w pierwszym i czwartym kwartale roku. Bezpośredni wpływ na to ma tryb naszego życia, który zimą, kiedy na zewnątrz jest chłodno i ciemno, zdecydowanie bardziej sprzyja zaszyciu się gdzieś pod kocem z ulubionym serialem. Jakie jest zatem lekarstwo na problemy Netflixa? Przekroczenie poprzeczki, jaką postawił przed Netflixem fantastyczny rok 2020, raczej nie będzie już możliwe, patrząc na coraz większe zagęszczenie znaczących marek na rynku. Moim zdaniem spółka nie będzie już tak bardzo zabiegać o nowych subskrybentów i skupi się bardziej na zmonetyzowaniu obecnych innymi sposobami. Tempo pozyskania nowych subskrypcji będzie zatem niższe, ale z tak olbrzymią bazą klientów wyniki przychodowe i dochodowe nie powinny być szczególnie zagrożone. Rynek Ameryki i Kanady powoli tymi usługami się już nasyca. Największa walka w tej chwili będzie zatem odbywać się na innych kontynentach, również w Europie.
Będziemy niebawem świadkami wdrażania dodatkowych usług pomiędzy filmami i serialami i innych metod zwiększania przychodów przy obecnym audytorium. Netflix najpewniej wykorzysta do tego takie sposoby jak po pierwsze dalszy rozwój sekcji gier i innych usług. Gry pojawiły się na platformie już jakiś czas temu i wydaje się, że będzie ich jedynie przybywać. Być może serwis sięgnie także po inne usługi związane z wirtualną rozrywką, jak na przykład Hulu, które od 2017 roku umożliwia oglądanie amerykańskiej telewizji na żywo. Po drugie, pewnie powstanie tańsza wersja abonamentu z reklamami. Netflix jest jednym z najdroższych serwisów streamingowych, a coraz więcej osób uważa, że wcale nie ma najlepszej treści. Dlatego od jakiegoś czasu słyszymy również o możliwości stworzenia nowej, tańszej opcji subskrypcyjnej, gdzie treści będą wyświetlane wraz z reklamami. Netflix naprawdę długo się przed tym bronił, ale zdaje się, że w przyszłości i on będzie musiał z tego rozwiązania skorzystać, aby obniżyć próg wejścia, a tym samym otworzyć drzwi dla nowych klientów. Po trzecie, zobaczymy droższe abonamenty. Kiedy spółka ma problemy z dalszą ekspansją, to zwykle sięga głębiej do kieszeni obecnych klientów, zwiększając ceny. Nie inaczej będzie w przypadku Netflixa, którego cennik również dynamicznie się zmienia i podobnie będzie w przyszłości. Na koniec warto zdać sobie sprawę z pewnego fundamentalnego problemu segmentu platform streamingowych. Mianowicie coraz lepsza oferta filmów i seriali na poszczególnych platformach nie sprawi przecież, że każdy z nas będzie miał po 5 czy 10 abonamentów. Zatem rozdrobnienie tego rynku niekoniecznie będzie korzystne dla klientów i może być tak, że przydałaby się tam jakaś większa fuzja. Obecnie trwa bowiem walka o każdy hitowy tytuł, a platformy przebijają się w ofertach. To może sprawić, że aby legalnie obejrzeć zestaw swoich ulubionych czy kultowych produkcji, rzeczywiście będzie trzeba skakać od platformy do platformy, bo każda z nich będzie miała po jednym czy dwa z naszych ulubionych seriali czy filmów. A wtedy część rynku może z powrotem odwrócić się w stronę piractwa, ponieważ nie każdego będzie stać na opłacenie wielu abonamentów naraz. Dlatego po cichu kibicujmy konsolidacji tego rynku i łączeniu się podmiotów. Łączmy siły także w potężnej grupie bizonów za pomocą subskrypcji kanału czerwonym przyciskiem na dole. Jeżeli uważacie ten materiał za wartościowy, to zostawcie hasło BizON wyprzedza rynek. Po mojej prawej i lewej stronie znajdziecie kolejne ciekawe produkcje, do których obejrzenia zapraszam. Tymczasem do zobaczenia w sobotę i niedzielę o 15:00. Cześć!